Necesitaba decírtelo y ofrecerte una disculpa.
Chciałam cię osobiście przeprosić i wytłumaczyć.
Me va a costar mucho tiempo olvidarme de la ilusión que tenía por hacer una vida contigo.
Ciężko mi będzie o tobie zapomnieć. Chciałem być twoim mężem i ojcem dla dziecka.
Yo quería ser tu esposo y el padre de ese bebé.
Vasco.
No, no, no.
Muszę o tym zapomnieć.
Por lo menos déjame desahogarme, ¿sí?
Sí, por eso quise hablar contigo.
Dlatego prosiłam o rozmowę.
Sé que estás pasando por un mal momento con lo de tu papá.
Wiem, że przechodzisz trudny okres z powodu ojca.
Y quiero que cuentes con mi apoyo porque sabes que en mí siempre tendrás una amiga.
Pamiętaj, że możesz na mnie liczyć. Masz we mnie przyjaciółkę.
No, no me pidas que seamos amigos ahora.
Nie proś, byśmy zostali przyjaciółmi.
Creo que eso no puede ser.
Jeszcze nie teraz.
No, no te puedo ver como eso.
Wciąż cię kocham.
Todavía te amo, Diana.
Chciałbym, żeby wszystko, co mi powiedziałaś, okazało się złym snem.
Es que no te imaginas cómo me gustaría que todo lo que me dijiste fuera un mal sueño. Quisiera despertar y que Bruno no existiera.
Obudzić się w świecie, w którym Bruno nie istnieje.
Es que no me hubiera podido quedar tranquila sin darme la oportunidad de formar una familia con el padre de mi hijo.
Spróbuj mnie zrozumieć. Chciałam mieć czyste sumienie. Zrobiłam to dla dobra dziecka.
Tu hijo no se iba a quedar solo.
Obiecałem ci, że się nim zajmę.
Yo te ofrecí hacerme cargo.
Entiéndeme, Vasco.
Bruno jest jego biologicznym ojcem.
Bruno es su padre biológico.
No sé, no sé.
Wiem i nie czuję się z tym dobrze.
Pero saberlo no me hace sentir mejor.
Todo lo que me diste fue de las cosas más lindas que he recibido en mi vida.
Dzięki tobie przeżyłam najszczęśliwsze chwile w całym swoim życiu. Na zawsze pozostaniesz w moim sercu.
Perdóname. Siempre te voy a guardar en mi corazón.
Ya, deja de pensar en la vieja.
Przestań myśleć o starej.
Si la meten a la cárcel, ¿a ti qué más te da?
Co cię obchodzi, że siedzi w więzieniu?
No entiendes nada, Chalo.
Nic nie rozumiesz? Jeśli ona tam zostanie, kto zajmie się firmą?
Si la vieja se queda en la cárcel, ¿quién crees que se va a hacer cargo de la empresa?
Tú aprovecha la oportunidad de que la vieja está entambada.
Ty. Wykorzystaj to, że stara jest w pudle. Nic nie rozumiesz.
No, Chalo.
Vasco może zająć się firmą, a z nim nie pójdzie mi łatwo.
Vasco va a terminar haciéndose cargo. Ese sí que no me lo echo a la bolsa tan fácil.
Pues no me dijiste que al tal Vasco pues le vale la lana y la empresa.
Mówiłaś, że on ma pieniądze i firmę w nosie.
Sí, pero puede cambiar de parecer.
Może zmienić zdanie.
Tú lucha por ser la mera mera.
Musisz walczyć. Wykorzystaj tę sytuację.
Aprovecha la situación.
Zrób to.
Claro que lo voy a hacer.
Zrobię.
Es una oportunidad única.
Nie przegapię takiej okazji.
¿Por qué no te quedas a dormir conmigo?
Zostań u mnie na noc.
No, no puedo.
Nie mogę.
Debo de regresar a la casa.
Muszę wrócić do domu.
<laughs> ¿Para qué?
Po co?
Si todos están en la cárcel.
Wszyscy są w więzieniu.
Ay, pero está bárbaro.
Została Barbara.
Ah, <laughs> pues esa la tienes comiendo tu mano.
Przecież ona je ci z ręki.
No, quiero pasar a ver a la vieja para de una vez soltarle que me ponga a cargo de la empresa.
Muszę zajrzeć do babki. Przekonać ją, żeby pozwoliła mi poprowadzić firmę.
Pues por eso sí me saca.
W takim razie poświęcę się.
Pero entonces te caigo en tu casa, me quiero dormir contigo.
Jedźmy do twojego domu. Chcę spędzić z tobą noc.
Mañana, Barbarita, desayunito en la cama.
A rano? Barbaro, śniadanie do łóżeczka.
¿Ah?
Eres un idiota.
Idiota.
¿Ah?
Si te hiciera caso en cada estupidez que se te ocurre, estaríamos en el hoyo.
Gdybym za każdym razem cię słuchała, gnilibyśmy w więzieniu.
Bueno, pues quédate un ratito más.
Zostań chociaż trochę. Zabawimy się.
¿Mm? Vamos por la segunda ronda.
Bueno.
Zgoda.
¡Ay, qué milagro! Tanto tiempo sin verte.
Istny cud. Dawno się nie widzieliśmy.
No ha pasado tanto tiempo.
Bez przesady, nie tak dawno.
¿Y por qué no habías venido?
Dlaczego nie przychodziłeś?
He estado muy ocupado.
Byłem zajęty.
¿Y tú qué me cuentas? ¿Ya conseguiste trabajo?
Co u ciebie? Dostałaś pracę?
Ay, no encuentro en ningún lado.
Skądże? Wciąż mówią, że jestem za stara, brakuje mi doświadczenia i wykształcenia.
Siempre me salen con que estoy muy grande, no tengo experiencia o estudios.
Nic nie mogę znaleźć.
El caso es que no hallo nada.
No hay que perder las esperanzas.
Nie trać nadziei, raczej cierpliwości.
No, lo que ya perdí es la paciencia. Pero mira, a lo mejor me meto a vender cremas y productos de belleza.
Może zajmę się sprzedażą kosmetyków.
A ver.
Pokaż.
¿Ya sabías que Valeria es parte de nuestro grupo?
Wiesz, że Waleria dołączyła do naszej paczki?
Sí, algo escuché.
Słyszałem.
La verdad es que nunca pensé que fueran a congeniar tan bien.
Nie sądziłem, że się zaprzyjaźnicie.
Pues ya ves, o nosotras no estamos tan locas, o ella no está tan cuerda.
Widać, nie jesteśmy takie stuknięte, jak mówią.
Me alegro mucho por ella.
Cieszę się ze względu na Walerię.
Valeria siempre está muy sola.
Czuła się samotna.
Oye, ¿y Bettina?
Gdzie Bettina?
Su recámara.
W swoim pokoju.
Si no fuera porque el refrigerador está en la cocina, no saldría nunca.
Gdyby nie lodówka w kuchni, nie wychodziłaby stamtąd.
Voy a saludar.
Zajrzę do niej.
Sí.
Cześć, ślicznotko, cześć.
Hola.
Ładnie wyglądasz.
Gracias, ¿cómo estás?
Dzięki, co u ciebie? Dobrze. Za chwilę idę pograć z kumplami w koszykówkę, a potem na rower. Lubisz jeździć na rowerze?
Sí.
Nie bardzo.
Bueno, más o menos, prefiero hacer otras cosas.
Wolę robić inne rzeczy. Na przykład jeździć na wrotkach, tańczyć i
Como patinar, bailar, también platicar.
Igual puedes platicar mientras andas en bici.
rozmawiać. Można rozmawiać, jadąc na rowerze.
Ay, pero no es igual.
To nie to samo. Możemy kiedyś pojeździć razem?
Perdón, no te quise asustar.
Przepraszam, nie chciałem cię przestraszyć. Nic się nie stało.
Asustarme no.
No, de veras, perdóname.
Z kim rozmawiałaś?
¿Y con quién hablabas?
Con nadie.
Con el hombre invisible.
Z nikim. Z niewidzialnym człowiekiem?
No te estoy preguntando por entrometido, sino...
Nie chcę być wścibski, ale słyszałeś, że czatowanie z nieznajomymi jest niebezpieczne?
¿Cómo te explico? ¿Alguna vez has escuchado que chatear con desconocidos es peligroso?
Estaba hablando con una amiga, tío.
Rozmawiałam z kolegą, wujku.
Está bien, te creo.
W porządku, wierzę ci.
Solo te lo digo por precaución.
Chciałem cię tylko ostrzec.
A veces ha pasado que las chicas como tú hablan con desconocidos y acaban pasándola no muy bien.
Zdarzało się, że dziewczęta bardzo żałowały takich przypadkowych rozmów.
Sí, ya lo sé, mi mamá me ha hablado de eso.
Wiem, mama mi mówiła.
De acuerdo. Entonces todo está bien.
W takim razie wszystko w porządku. Jesteś mądrą dziewczyną.
Además, tú eres una niña muy bien portada. Solo quiero que seas feliz.
Nie chcę, by przytrafiła ci się jakaś krzywda.
Es importante que te sepas cuidar.
No sé qué va a pasar con la empresa si doña Hortensia lo dejan en la cárcel.
Nie wiem, co będzie z firmą, jeśli Hortensja zostanie w więzieniu.
Las vueltas que da la vida, la empresaria estrella, tu ídolo metida en la cárcel.
Co za ironia losu. Twoja gwiazda, wzór do naśladowania w więzieniu.
Y no te burles, me puedo quedar sin trabajo.
Nie żartuj. Mogę zostać bez pracy.
¿Pero por qué?
Dlaczego?
Seguro te va a necesitar más que nunca, ¿no eres su mano derecha?
Potrzebuję cię teraz bardziej niż kiedykolwiek. Jesteś jej prawą ręką.
Pero también está Sara, que se le metió hasta por los ojos, la muy desgraciada.
Jest jeszcze Sara, która przykleiła się do niej niczym rzep psiego ogona.
Bueno, parece que se supo colocar, ¿no?
Nie głupia dziewczyna.
Es muy astuta.
Jest bardzo sprytna.
Poco a poco se fue ganando a su abuela.
Podbiła serce swojej babci. Wyobraź sobie, że wszystko jej wybaczyła.
Hasta le perdonó lo que le hizo, ¿puedes creerlo?
Es muy ambiciosa.
Jest cwana.
No, tremenda.
Potwornie.
Bueno, de todos quien me da pena, la verdad, es el hijo.
Żal mi syna tej wiedźmy.
Con razón dicen que los borrachos y los niños dicen la verdad.
Coś jest w powiedzeniu, że dzieci i pijani mówią prawdę.
Todo lo que dijo ese día era verdad.
Tengo que aprovechar de lo que está pasando para recuperar mi lugar.
Ten biedak nie kłamał. Muszę wykorzystać sytuację i odzyskać swoją pozycję.
Te convence el lugar que te ofrezco yo, ¿verdad, mi amor?
Nie pasuje ci rola pani domu dbającej o mężulka?
Aquí, en tu casita, cuidando a tu
Tú te casaste con una ejecutiva y debes respetar quién soy.
Ożeniłeś się z profesjonalistką. Szanuj to.
No, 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 si yo siempre respeto, haz lo que quieras.
Nic innego nie robię, dobrze wiesz.
Me voy a la oficina.
Idę do biura.
¿A esta hora?
O tej porze?
Sí, voy a ver si ya está el permiso para poder visitar a doña Hortensia.
Sprawdzę, czy przyszło zezwolenie na widzenie z Hortensją.
Me urge verla.
Muszę się z nią zobaczyć.
Es necesario que colabore, señor Armendáriz.
Musi pan ze mną współpracować.
Si tanto usted como su mamá niegan los hechos, la posibilidad de ir a juicio es absoluta.
Jeśli pan i pańska matka zaprzeczą faktom, sprawa nie wyląduje w sądzie.
Seguramente las pruebas que ellos presenten serán rebatibles.
Myślę, że dowody strony przeciwnej można podważyć.
Pero si usted se confiesa culpable, sí se abriría un juicio.
Natomiast jeśli pan przyzna się do winy, może to się dla was skończyć fatalnie.
Y la sentencia sería muy rápida, porque confesión de parte, relevo de pruebas.
Czego nie życzę.